Dzień dobry, spotykamy się na drugim spotkaniu w programie Zdążyć przed cukrzycą. Jest to spotkanie podsumowujące okres, który przepracowaliście Państwo w czasie pomiędzy naszymi spotkaniami indywidualnymi. Mieliście Państwo szansę popracować nad swoimi nawykami żywieniowymi, zapewne z różnymi efektami, dlatego też w trakcie dzisiejszego spotkania chciałbym podpowiedzieć jeszcze, jak budować dobre nawyki, które mają szansę zostać z nami na dłużej. Jeżeli mówimy o dobrych nawykach i o postanowieniach, to bardzo często do głowy przychodzą nam postanowienia noworoczne, które sami dobrze wiecie Państwo, jak się często kończą i ile wytrzymujemy w tych postanowieniach. Można zadać pytanie, któż z nas nie miał postanowień noworocznych, i drugie pytanie, kto w nich wytrzymał i które z nich stały się naszymi nawykami. I śmiem twierdzić, że ta grupa na pewno nie będzie zbyt liczna. A dlaczego tak jest? Na pewno sprawcą w dużej mierze jest silna wola. Co to takiego jest ta silna wola i czy można ją wytrenować? Jeden z chińskich nauczycieli kiedyś dał taki przykład, zapytany właśnie, jak trenować silną wolę. Powiedział swojemu uczniowi, że ma takie zadanie, że codziennie o 12 ma z pudełka zapałek wyjąć jedną zapałkę i ją złamać. I ma to robić przez 30 dni. Może to wydawać się dziwne, co to ma wspólnego z silną wolą, z treningiem i jak to się w ogóle przekłada. Natomiast w trakcie dzisiejszego wystąpienia będę się starał nawiązać do tego ćwiczenia i pokazać, że faktycznie ma to sens i że badania pokazują, że właśnie takie założenia, jak przyjęte przez tego chińskiego nauczyciela, przekładają się na trening silnej woli. Jeśli mówimy o silnej woli, nie sposób nie powiedzieć również o nawyku. Nawyki każdy z nas ma, czym one są, też pewnie każdy z nas potrafiłby w swój sposób opowiedzieć. Natomiast co ważne w nawyku, są to nabyte przyzwyczajenia, które działają w pewien sposób automatycznie i nie potrzebujemy do tego angażować swojej świadomości, tak? Czyli następują one mniej więcej podświadomie. Stąd też ważne jest, żeby te nawyki wypracowywać i żeby skupiać się nad tym, żeby one działały we właściwy sposób.
Czym jest nawyk, a czym nie jest, to jeszcze można porównać do tak naprawdę nawyk a zwyczaj. Tak? Zwyczaj jest to jakieś działanie, które nie jest automatyczne i wymaga udziału naszej świadomości. Natomiast nawyk to jest to działanie, które już właśnie wykonujemy w sposób zautomatyzowany. Poprzedzone ono jest jakimiś takimi samymi warunkami zazwyczaj, które wywołują nasze pewne działania. O tym jeszcze powiemy też w trakcie dzisiejszego spotkania, opowiadając o tak zwanej pętli nawyku. Więc czym jest ta pętla nawyku? Możemy sobie ją wyobrazić jako takie trzy elementy na naszej osi czasu, naszej osi życia, czyli taka wskazówka, czynnik wyzwalający tą część naszego działania automatyczną, potem to samo właściwe działania, czyli ten nasz nawyk, rutyna i trzecia bardzo ważna rzecz, nagroda. Nagroda, która czasem ma postać dość ulotną i którą tak naprawdę jej wypatrzenie i zauważenie też jest bardzo ważne w tej pętli nawyku po to, żeby go wzmacniać, bo nawyk, jak każde nasze działanie, powoduje w naszym organizmie jakieś połączenia neuronalne, które na początku są bardzo słabe. Żeby je wzmocnić, to tak naprawdę musimy powtarzać je regularnie. I tutaj badania naukowe pokazują, że właśnie takie 30, nawet do 66 razy powtórzenie powoduje, że jakaś czynność wykonywana regularnie staje się naszym nawykiem. I tutaj widzimy ta stara chińska prawda już wtedy zakładała, że trzeba powtórzyć tą czynność około 30 razy, żeby zadziało się to w sposób właściwy. Odwołując się znowu do tego przykładu z chińskim ćwiczeniem, mówiliśmy, że musi nastąpić ta wskazówka, czyli ten wskaźnik wyzwalający. W tym przypadku, w przypadku tego ćwiczenia była to właśnie godzina 12, tak, która miała wywołać określone działanie. Więc tutaj tym czynnikiem wyzwalającym była właśnie ta godzina 12. Tym działaniem było łamanie zapałki, a nagrodą była ta satysfakcja z tego, że wykonaliśmy to zadanie. Gdzieś tam nasz mózg w związku z tym, że byliśmy zadowoleni z wykonania tego zadania, wytwarzał odpowiednią dawkę dopaminy i następowało takie samonagrodzenie.
No dobrze. Tyle jeżeli chodzi o chiński przykład, natomiast my zastanówmy się nad nawykami związanymi ze zdrowym stylem życia. Jak sobie wcześniej powiedzieliśmy na pierwszym wykładzie, zdrowy styl życia to nie tylko to, co jemy, ale również to, jak śpimy, ile się ruszamy, jak jesteśmy aktywni fizycznie, ale również to, w jaki sposób wypoczywamy, w jaki sposób radzimy sobie ze stresem, czy unikamy i eliminujemy nałogi z naszego życia, czy dbamy o siebie prowadząc regularne badania profilaktyczne, czy jesteśmy pozytywnie nastawieni do życia. Także jak sami Państwo widzicie, tych miejsc, w których możemy wprowadzać nawyki, jest całkiem sporo. Pozwólcie, że dzisiaj skupimy się na nawyku związanym z aktywnością, z ruchem fizycznym. A dlaczego? Dlatego, że ruch to redukcja wagi, redukcja, obniżenie poziomu stresu, redukcja hormonu kortyzolu, poprawa ogólnej kondycji fizycznej, lepsza pamięć, wydzielenie się endorfin, większe poczucie szczęścia tym samym, lepsze samopoczucie, dobry sen, większa kreatywność, co też udowadniają badania. Tak więc załóżmy, że chcemy wprowadzić do swojego życia zdrowy nawyk związany z aktywnością fizyczną. I jak to zrobimy? Różne źródła podają różne informacje odnośnie tego, ile ruchu to już zdrowy styl życia. W różnych publikacjach możemy znaleźć takie tajemnicze skróty jak 3 razy 30 razy ZT, 3 razy 20 razy ZT, 5 razy 30, 7 razy 10 tysięcy czy 7 razy 5. Brzmią one może tajemniczo lub jak jakieś wzory matematyczne, natomiast wszystkie odnoszą się do tego, ile ruchu należy uprawiać, żeby powiedzieć, że prowadzimy zdrowy styl życia. I tak te 3 razy 30 razy ZT to nic innego jak aktywność fizyczna 3 razy w tygodniu po 30 minut na zwiększonym tętnie. Analogicznie 3 razy 20 razy ZT to podobnie 3 razy po 20 minut na zwiększonym tętnie. Inne publikacje podają, że tej aktywności powinno być 5 razy po 30 minut, wtedy możemy mówić o zdrowym stylu życia. Gdzie indziej możemy przeczytać, że należy codziennie robić 10 tysięcy kroków, czyli to jest to 7 razy 10 tysięcy magiczne, odczarowane. A jeszcze inne publikacje podają, że wystarczy tak naprawdę codziennie po 5 minut aktywności i to już mówimy o zdrowym stylu życia, o jakimś takim zdrowym nawyku.
I to bardzo dobrze wpisuje się w ideę właśnie budowania nawyku, bo z tym trenowaniem nawyków jest też tak, że musimy uważać, żeby nie przegiąć w drugą stronę. Nasz mózg jest tak zbudowany, że jeżeli za bardzo będziemy się obciążać tymi aktywnościami, to będzie próbował przyoszczędzić na różnych innych działaniach po to, żeby jednak nam się mniej chciało, żeby zaoszczędzić, żeby nie tracić tej energii. Więc forsowanie się zbyt mocne może przynieść dokładnie odwrotny efekt, a nawet osłabienie jakichś działań. Tak więc na początek dobre jest nawet to 5 minut ruchu codziennie, czy nawet 3 minuty ruchu codziennie. Lepszy każdy ruch niż żaden. No dobrze, to jak zacząć budować taki nawyk związany ze zdrowym stylem życia, a dokładnie z aktywnością fizyczną? Istotne jest, żeby znaleźć swoją wskazówkę, taką, którą w przykładzie z zapałkami była ta wskazówka na godzinie 12. Jak jej poszukać? To takie warunkowe programowanie. Możemy sobie powiedzieć, kiedy coś się zadzieje, wtedy ja zrobię to. Na przykład, kiedy wstanę, zrobię jeden przysiad, tak? Mamy tutaj wyraźną wskazówkę, kiedy wstanę, to jest ten moment, kiedy zaczynam być aktywny. Albo możemy powiedzieć, kiedy wrócę z pracy, ubiorę trampki, pójdę biegać. No to kolejna wskazówka, która pokazuje to połączenie kiedy, wtedy. Więc wyznaczenie tych momentów, które powodują uruchomienie nawyku, to jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić i ważne jest, żeby pomocne może być zastosowanie tej reguły kiedy, wtedy. Właśnie, kiedy wstanę, zrobię jeden przysiad, kiedy wrócę z pracy, założę trampki, pójdę biegać. Państwo możecie zastanowić się i odpowiedzieć sobie, co dla Was może być takim czynnikiem uruchamiającym, co dla Was może być tą wskazówką z przypowiastki chińskiej na godzinie 12. Krok drugi, nie mniej ważny, a nawet równie ważny, to tworzymy sprzyjające otoczenie, poprawiamy otoczenie tak, żeby nam sprzyjało. Jeżeli naszym celem byłoby na przykład, teraz abstrahując trochę od aktywności fizycznej, poprawienie nawyku picia wody, to powinna nam zawsze towarzyszyć butelka, pojemnik z wodą, po to, żebyśmy mieli do niej łatwy dostęp, żebyśmy mogli się zawsze jej napić. Takim dobrym przykładem na tworzenie sprzyjającego otoczenia, które pewnie każdy ma w swoim życiu, jest umiejscowienie szczoteczki i pasty do zębów w naszej łazience, tak? Ten nawyk towarzyszy nam tak naprawdę od dziecka, a to otoczenie przez to, że wchodzimy do łazienki rano i mamy gdzieś tam w zasięgu ręki szczoteczkę, pastę, to sprzyja temu, że to realizujemy. Pomyślmy sobie, co by było, gdybyśmy szczoteczkę trzymali w szufladzie z sztućcami, a pastę na przykład pod łóżkiem w sypialni, tak? Czy równie łatwo przychodziłoby nam mycie zębów? Na pewno nie. Więc to tworzenie otoczenia, poprawianie otoczenia po to, żeby było dla nas korzystne, jest drugim ważnym krokiem. Więc jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, otaczajmy się podobnymi ludźmi o podobnych zainteresowaniach, znajdujmy te aktywności, które sprawiają nam przyjemność i to powinno pomóc uzyskać to sprzyjające otoczenie lub je poprawić. No i krok trzeci to ta nagroda, która ma wzmocnić, poprawić ten efekt, spowodować, że będzie nam się chciało jeszcze bardziej. W przypadku aktywności fizycznej samo działanie endorfiny, których wyrzut następuje po ćwiczeniach, jest taką formą nagrody. Tak naprawdę, jeżeli znajdujemy aktywność, która sprawia nam przyjemność, to już jest w zupełności wystarczające, bo to działanie nagrodowe jest w sposób naturalny pobudzone. Należy jednak pamiętać to, co już wcześniej wspomniałem, że nie można przetrenować, przeciążać tego mięśnia silnej woli, bo takie forsowanie się może skutkować właśnie działaniem odwrotnym, czyli spowodować zwolnienie metabolizmu, zatrzymanie różnych działań, osłabienie. Przeciążanie naszego mózgu powoduje uruchomienie się naszych takich pradawnych instynktów. Pewnie słyszeliście Państwo o tak zwanym mózgu gadzim, który każdy z nas ma i który jest odpowiedzialny właśnie za takie podstawowe instynkty. Jeżeli następuje to przeciążenie, to właśnie ten mózg zaczyna dominować i próbuje nas uratować w swoim przeczuciu przed krzywdą, która nam się dzieje. Więc no, możemy osiągnąć efekt przeciwny od tego, który zamierzamy, dlatego nie należy zdecydowanie, zdecydowanie przesadzać. Warto więc zastanowić się, który z obszarów zdrowego stylu życia bierzemy w pierwszej kolejności na tapet, nad którym chcemy popracować, jaki cel chcemy osiągnąć, jaki nawyk chcemy sobie wypracować i małymi krokami, bez przeciążania się, regularnie powtarzać te czynności po to, żeby ten nawyk wypracować.
Podsumowując, tak jak w fińskiej opowieści, wskazówka, czyli coś, co wyznacza moment, w którym zaczynamy prowadzić cel, czyli ten czynnik uruchamiający, powtarzanie czynności wzmacniające tą ścieżkę neuronalną, czyli ta regularność powtarzania, która powoduje, że te połączenia między neuronami stają się coraz mocniejsze, coraz pewniejsze i działają w sposób automatyczny, czyli automatyzacja tego działania oraz sprzyjające otoczenie pomagające budować te zdrowe nawyki. To są te rzeczy, o które powinniśmy zadbać, pracując nad zdrowymi nawykami żywieniowymi. Państwo przepracowali ten okres z różnymi efektami, z różnymi skutkami, natomiast mam nadzieję, że wzmocnieni tym przekazem, komunikatem z tego dzisiejszego spotkania nie pogrzebią Państwo tych efektów, które osiągnęli, a jedynie właśnie jeszcze je wzmocnią, poprawią, zaczną działać w praktyczniejszy sposób i dzięki temu te efekty, które udało się wypracować, będą trwałe lub też jeżeli nie udało się ich do tej pory wypracować, to zaczniecie Państwo budować te zdrowe nawyki w sposób taki systematyczny i osiągniecie te wyniki, nad którymi chcielibyście wcześniej popracować. Nie przedłużając ten krótki wykład na podsumowanie, mam nadzieję, że będzie dla Państwa przydatny i korzystny. Oczywiście mówimy sobie w tym projekcie do widzenia, natomiast nie mówimy żegnaj. Zachęcam do tego, żebyśmy pozostali w kontakcie. Znajdziecie mnie Państwo w social mediach, na stronie www czy pod numerem telefonu. Także do kontaktu zachęcam, telefonicznego, mailowego, odnalezienia mnie w social mediach, czy wizyty na stronie www.ciechanowskidobrydietetyk.pl. Tam wszędzie znajdziecie Państwo namiary do mnie, także w razie czego służę swoją pomocą. Dziękuję, do usłyszenia.